Witam Cię serdecznie w drugim odcinku portfela kanału, czyli eksperymencie, w którym co miesiąc pod koniec danego miesiąca inwestuję małe kwoty w niszowe i ciekawe w mojej opinii spółki. Jesteśmy już po pierwszym miesiącu w inwestycji i czerwony kolor, który rozpoczyna ten odcinek, nie jest przypadkowy. Zapraszam do oglądania. Pamiętaj jednak, że wszystkie spółki, które kupuję w tym eksperymencie, są wybierane po mojej osobistej ocenie i w żadnym razie nie namawiam do naśladowania moich ruchów, bo nie jestem doradcą inwestycyjnym i musisz pamiętać, że nic na tym kanale nie jest poradą inwestycyjną i jest to jedynie mój osobisty i subiektywny punkt widzenia. Wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność. Pamiętaj także, że inwestowanie jest ryzykowne. Skoro kwestie techniczne mamy za sobą, to przypomnimy teraz nowym widzom założenia tego małego eksperymentu. Na portfel kanału przeznaczę małe kwoty, myślę, że to będzie maksymalnie osiemset złotych miesięcznie. Kwota oczywiście będzie się różniła w poszczególnych miesiącach w zależności od tego, jaki pakiet akcji danej spółki postanowię kupić. I będą to spółki, w które zwykle nie inwestuję na głównym portfelu, bo moim zdaniem, co niejednokrotnie już wspominałem, inwestowanie powinno być nudne, a tutaj z racji niższych kwot niż zwykle pozwolę sobie po prostu na większe ryzyko. I każdy następny film z tej serii będę rozpoczynał od podsumowania mojej aktualnej sytuacji i do tego właśnie podsumowania przejdziemy. Tak więc po pierwszym miesiącu w naszym portfelu kanałowym znajduje się siedemdziesiąt akcji spółki Molecure o bieżącej wartości pięćset trzydzieści złotych, czyli mamy tutaj około czternaście procent straty. I w tym momencie chciałoby się zacytować jeden z wielu kultowych tekstów, jakie padają w Chłopakach z baraków. Kto nie oglądał, serdecznie polecam, ale ja raczej zacytuję tutaj Mariusza Pudziana i powiem, że cierpliwy to nawet kamień ugotuje, a o Molecure myślę wyjątkowo długoterminowo, bo no, spółki biotechnologiczne mają to do siebie, że kurs jest trochę kapryśny i po prostu mocno nimi buja. Ale dzisiaj portfel nieco ustabilizujemy, do tego przejdziemy za chwilę, moi drodzy. Cierpliwie czekamy na końcówkę roku i spływ, mam nadzieję, dobrych wieści z badania klinicznego O A T D jeden. Kto nie wie, o co chodzi, to jest tutaj odnośnik do pierwszego odcinka, tam opowiadam nieco więcej o Molecure. Molecure. <laughs> Dzisiaj pozostaniemy też w klimacie medycznym, bo spółka, jaka trafia do portfela w kosmicznej ilości jednej akcji, to Neuca, czyli firma będąca między innymi największą hurtownią farmaceutyczną w kraju, ale nie posiadającą żadnej apteki, bo ta strategia firmy ma na celu pokazać, że są partnerami dla aptek, a nie tworzą im konkurencję. Ale gdybym spłycił Neukę do hurtowni, to byłoby to zbyt duże uproszczenie, bo firma ta ma udział również w produkcji farmaceutyków, rozwija swoje marki własne i nawet ma udziały w badaniach klinicznych, bo bodajże w dwa tysiące dwudziestym drugim roku firma zainwestowała w amerykańską spółkę OncoBay Clinical, która właśnie prowadzi badania kliniczne na wczesnych etapach. Dostrzegamy tutaj więc zdywersyfikowaną działalność, ja jednak widzę nadal potencjał do dalszych wzrostów, bo spoglądając na wykres, to kurs tej spółki zaliczył ostatnio niezły spadek, bo na przestrzeni roku jest to lekko ponad dwadzieścia procent. Być może wynika to z niższych niż spodziewane wyniki kwartalne. Ja jednak pomyślałem, że i tak kupię tą właśnie jedną akcję, też cenowo to się fajnie spinało do założeń portfela. Za tą akcję zapłaciłem około plus minus sześćset pięćdziesiąt złotych. I zrobiłem to po części dlatego, że po prostu wierzę, że zobaczymy odbicie na wykresie oraz dlatego, że spółka jest świeżo po dywidendzie i być może również z tego powodu widzimy lekki spadek. Oraz też nie ukrywam, że po części zrobiłem to dlatego, że chciałbym, aby ten mini portfel został w takim klimacie biotechnologiczno-medycznym. Wiadomo, o co chodzi, zobaczymy, co to będzie. I co ciekawe, co muszę wspomnieć, bo to też należy do tematyki mojego kanału, to Neuca ma bogatą historię i tradycję wypłacania dywidend, czyli tego, co jak dobrze wiecie, lubię najbardziej. Ta spółka wypłaca bowiem dywidendę od ponad dwudziestu lat, bo jest to wypłata od dwa tysiące czwartego roku, ale co jeszcze ważniejsze, to jest dywidenda rosnąca od dwa tysiące czwartego roku, czyli ponad dwadzieścia lat, rok do roku dywidenda rośnie. Nie jest to może kolosalna stopa dywidendy, bo to jest najczęściej chyba tam około trzy do czterech procent, nawet czasami trochę mniej, ale liczy się sam fakt stabilności i takiej przewidywalności. Dlatego spółka ta, ta jedna akcja tej spółki będzie trochę takim stabilizatorem portfela. Zobaczymy, jak to będzie. No i w sumie, gdybyśmy byli na rynku U S A, no to tutaj zbliżamy się do bycia dywidendowym arystokratą, prawda? No bo jednym z kilku warunków jest właśnie dwudziestopięcioletnia nieprzerwana i rosnąca dywidenda. Zdradzę Wam tylko tutaj jeszcze, że za miesiąc być może zobaczymy kolejną spółkę z branży, bo jest to spółka, której przyglądam się już w sumie od tygodni, no jeśli nawet nie od miesięcy. Więc podsumowując aktualną wartość portfela pod koniec drugiego odcinka. Teraz większość, bo około pięćdziesiąt pięć procent wartości tego portfela stanowią akcje Neuki, czy raczej stanowi akcja Neuki. Molecure to jest po spadkach około czterdzieści pięć procent, więc nasz eksperymentalny portfel ma już dwie spółki, więc będzie co analizować za miesiąc. Żebyście nie przegapili, to zapraszam do subskrybowania, zapraszam do podbijania algorytmu komentarzami, lajkami, wszystkim, co się tylko da. Dziękuję bardzo za uwagę, do usłyszenia już wkrótce.